Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie wydają się promieniować szczególnym światłem, magnetyzmem wykraczającym poza fizyczne piękno czy materialny sukces? Dlaczego pewne dusze naturalnie przyciągają szacunek, podziw i miłość, podczas gdy inne, mimo posiadania niezwykłych cech, pozostają w cieniu, uważane jedynie za jedną z wielu opcji? Zamknij oczy na chwilę i zastanów się. Kiedy myślisz o ludziach, których najbardziej podziwiasz, co czyni ich wyjątkowymi? Czy nie jest to to poczucie rzadkości, wyjątkowości czegoś cennego, co nie może być łatwo zastąpione? Istnieje starożytna tajemnica, zachowana w pismach świętych i najgłębszych praktykach duchowych, która ujawnia, jak przekształcić swoją istotę z prostej opcji w absolutną konieczność. Nie poprzez manipulacje czy gry psychologiczne, ale poprzez autentyczne podniesienie własnej częstotliwości wibracyjnej. Louise Hay nauczała nas, że i to, co myślimy o sobie, staje się dla nas prawdą. Ale jest coś jeszcze głębszego. Istnieje sekretna formuła składająca się z dziewięciu kluczy psychologicznych i duchowych, która pozwala aktywować to, co mistrzowie nazywają obecnością wewnętrznego luksusu. Dziś razem odkryjemy te dziewięć kluczy. Ale najpierw musisz wiedzieć, że to nie jest zwykła lista technik. To podróż transformacji, która zaczyna się od twojego serca i rozciąga się na cały wszechświat. W laboratorium Uniwersytetu Stanford neurolog doktor Antonio Damasio udowodnił, że nasz mózg reaguje na ludzi w ciągu siedmiu milisekund od pierwszego spotkania. W tych nieskończenie małych ułamkach czasu nasz system nerwowy decyduje, czy ta osoba jest zwyczajna, czy wyjątkowa, dostępna, czy cenna. Ale co determinuje tę natychmiastową percepcję? Fizyka kwantowa uczy nas, że wszystko jest energią, częstotliwością, wibracją. Kiedy prezentujesz się światu, twoja energia wyprzedza twoje słowa, gesty, nawet twój wygląd fizyczny. Pomyśl o surowym diamencie. Zagrzebany w ziemi wygląda jak zwykły kamień, ale kiedy zostanie mistrzowsko oszlifowany i wypolerowany, każda jego grań odbija światło w unikalny sposób, tworząc blask, który nieodparcie przyciąga wzrok. Twoja istota to ten diament. Dziewięć kluczy, które masz odkryć, to narzędzia mistrza jubilera, który wie, jak wydobyć twoją naturalną luminescencję.
Pewna sześcioletnia dziewczynka Sofia weszła kiedyś do sali pełnej eleganckich dorosłych. Nie powiedziała ani słowa, ale wszyscy odwrócili się, żeby na nią spojrzeć. Dlaczego? Jej obecność promieniowała tym, co starożytni nazywali królewską niewinnością, wrodzoną świadomością własnej wartości, wolną od wszelkich wątpliwości czy niepewności. Ta sama jakość może zostać przebudzona w tobie, niezależnie od twojego wieku czy przeszłych doświadczeń. Pierwszy klucz jest być może najsilniejszy i najbardziej źle rozumiany – bezwarunkowa miłość własna. To nie jest narcyzm czy egocentryzm, ale ta głęboka akceptacja siebie, którą Louise Hay definiowała jako fundament każdego cudu. Poczuj to w swoim sercu. Kiedy kochasz siebie całkowicie, bez warunków, bez jeśli i bez ale, twoja energia się zmienia. Twoje pole elektromagnetyczne, tak to mierzone przez kardiologów, rozszerza się i staje bardziej spójne. Marek, czterdziestopięcioletni nauczyciel, zawsze myślał, że jest normalny, nic szczególnego. Pewnego dnia, podczas głębokiej medytacji, zrozumiał, że spędził dekady szukając zewnętrznego potwierdzenia swojej wartości. Kiedy zaczął praktykować bezwarunkową miłość własną, ludzie wokół niego zaczęli zachowywać się inaczej. Nie dlatego, że zmienił swój wygląd czy słowa, ale dlatego, że jego częstotliwość energetyczna przeszła radykalną transformację. Zamknij teraz oczy i połóż dłoń na sercu. Oddychaj głęboko i powtarzaj wewnętrznie. Jestem godny miłości, szacunku i podziwu, dokładnie taki, jaki jestem w tym momencie. Poczuj, jak te słowa rezonują w komórkach twojego ciała. Bezwarunkowa miłość własna to nie cel do osiągnięcia, ale wybór do dokonania moment po momencie. Kiedy wybierzesz kochać siebie bez zastrzeżeń, automatycznie stajesz się rzadszy, cenniejszy w oczach innych. Rozdział czwarty. Drugi klucz. Fascynująca tajemniczość. Drugi klucz to moc fascynującej tajemniczości. To nie chodzi o bycie wymijającym czy manipulacyjnym, ale o zachowanie tej wewnętrznej głębi, która zaprasza innych do odkrywania coraz więcej z ciebie. Pomyśl o oceanie. Jego powierzchnia może być spokojna lub burzliwa, ale wszyscy wiedzą, że w jego głębinach są niezbadane skarby, cudowne stworzenia, starożytne tajemnice. To ta głębia nas fascynuje.
Niezwykła rozciągłość wody. Neurolożka doktor Helen Fisher odkryła, że ludzki mózg jest zaprogramowany, by być przyciągany przez to, czego nie rozumie w pełni. Kiedy zachowujesz pewien poziom tajemniczości, nie ukrywając, kim jesteś, ale stopniowo ujawniając swoje głębie, aktywujesz w mózgach innych obwody ciekawości i pożądania. Helena, prowincjonalna bibliotekarka, zawsze myślała, że jest przezroczysta jak otwarta książka. Ale kiedy zaczęła praktykować sztukę fascynującej tajemniczości, dzieląc się swoimi pasjami i marzeniami warstwami, jak płatki róży, która powoli się rozpuska, ludzie zaczęli szukać jej towarzystwa z nową intensywnością. Fascynująca tajemniczość nie oznacza kłamstwa czy ukrywania. Oznacza bycie jak głęboka studnia. Kto się zbliża, wyraźnie widzi krystalicznie czystą wodę na powierzchni, ale przeczuwa, że są niezbadane głębie, historie jeszcze nieopowiedziane, marzenia jeszcze do ujawnienia. Zastanów się nad tym, które aspekty twojej duszy dzielisz zbyt łatwo, które wewnętrzne skarby mógłbyś ujawniać z większą oszczędnością, pozwalając innym na zasłużenie sobie na nie poprzez cierpliwość i autentyczną uwagę? Rozdział piąty. Trzeci klucz. Magnetyczna obecność. Trzeci klucz to magnetyczna obecność, ta niedefiniowalna jakość, która sprawia, że inni czują się bardziej żywi, bardziej inspirowani, szczęśliwsi, gdy są z tobą. Starożytni mistrzowie wiedzieli, że istnieją dwa typy ludzi. Ci, którzy absorbują energię i ci, którzy ją promieniują. Ludzie magnetyczni należą do drugiej kategorii. Sama ich obecność podnosi częstotliwość wibracyjną otaczającego środowiska. Doktor Barbara Fredrickson, pionierka w badaniach nad pozytywnymi emocjami, udowodniła, że kiedy jesteśmy w obecności kogoś z wysokim poziomem koherencji serca, tego stanu, w którym serce, umysł i duch są wyrównane, nasz własny system nerwowy ma tendencję do synchronizacji z jego. Wyobraź sobie, że jesteś źródłem czystej wody na pustyni. Kto cię spotyka, nie tylko gasi swoje pragnienie, ale czuje się odnowiony, oczyszczony, gotowy stawić czoła podróży życia z nową energią. Józef, mechanik samochodowy, odkrył tę moc przypadkiem. Pewnego dnia, zamiast narzekać na pracę i trudnych klientów, postanowił świadomie wnieść wdzięczność i radość do swojego garażu.
W ciągu kilku tygodni jego warsztat stał się miejscem, gdzie ludzie uwielbiają przebywać, gdzie rodzą się głębokie rozmowy i trwałe przyjaźnie. Nie dlatego, że Józef zmienił zawód, ale dlatego, że przekształcił swoją obecność. Magnetyczna obecność kultywuje się poprzez codzienną praktykę świadomości, wdzięczności i intencji błogosławienia każdej spotkanej osoby. Kiedy wchodzisz do pokoju z sekretną intencją podniesienia energii wszystkich, automatycznie stajesz się niezbędny. Rozdział szósty, czwarty klucz. Emocjonalna niezależność. Czwarty klucz to emocjonalna niezależność, ta wewnętrzna stabilność, która czyni cię odpornym na wahania nastroju innych i zewnętrzne okoliczności. To nie chodzi o chłód czy obojętność, ale o to głębokie centrowanie, które mędrcy nazywają pokojem przewyższającym wszelkie rozumienie. W fizyce kwantowej istnieje zasada zwana koherencją kwantową. Kiedy system zachowuje swoją wewnętrzną integralność mimo zewnętrznych perturbacji, pozytywnie wpływa na wszystkie systemy, z którymi wchodzi w kontakt. Pomyśl o latarni morskiej w środku burzy. Nie walczy z falami, nie denerwuje się wiatrem. Pozostaje mocno zakotwiczona w swojej podstawie i nadal emituje swoje światło, prowadząc statki ku zbawieniu. To jest emocjonalna niezależność. Anna, młoda prawniczka, zawsze pozwalała, by emocje innych determinowały jej stan umysłu. Jeśli szef był zły, ona czuła się niespokojnie. Jeśli koledzy byli pesymistyczni, ona traciła nadzieję. Ale kiedy nauczyła się zachowywać własne centrowanie emocjonalne, poprzez medytację, świadome oddychanie i pozytywne afirmacje, ludzie zaczęli grawitować ku niej w trudnych momentach. Emocjonalna niezależność nie oznacza niewrażliwości. Oznacza bycie jak dobrze ukorzenionym drzewem. Możesz się ugiąć z wiatrem, nie łamiąc się. Możesz oferować cień i schronienie bez utraty swojej stabilności. Wykonaj to ćwiczenie. Połóż dłoń na środku klatki piersiowej i oddychaj głęboko. Wizualizuj świetliste korzenie schodzące z twojego serca ku centrum ziemi. Poczuj, jak to połączenie daje ci niezdołowaną stabilność, niezależnie od tego, co dzieje się wokół ciebie. Rozdział siódmy. Piąty klucz. Naturalna doskonałość. Piąty klucz to naturalna doskonałość. To ciche oddanie ciągłemu doskonaleniu, które prowadzi cię do osiągania doskonałości we wszystkim, co robisz. Nie po to, by imponować innym, ale by uhonorować dar życia, który ci został dany. Neurolog doktor Daniel Siegel odkrył, że kiedy praktykujemy coś ze świadomą uwagą i miłością, nasz mózg rozwija bardziej wyrafinowane i trwałe połączenia neuronowe.
To nie chodzi o kompulsywną perfekcję, ale o tę kochającą troskę, którą wkładasz w każdy gest, każde słowo, każdą myśl. Pamiętaj japońskiego stolarza, który poświęca lata na naukę polerowania drewna z perfekcją mistrza. Nie robi tego, żeby zostać sławnym, ale dlatego, że rozumie, że każda deska, której dotyka, jest okazją do wyrażenia boskiej piękności poprzez swoje ręce. Łukasz, nauczyciel matematyki, całkowicie zmienił swoje życie, kiedy zaczął uważać każdą lekcję za dzieło sztuki. Nie zadowalał się już powierzchownymi wyjaśnieniami. Szukał oświecających metafor, poruszających przykładów, kreatywnych sposobów rozpalania ciekawości swoich uczniów. Jego podopieczni zaczęli nie tylko kochać matematykę, ale widzieć w nim wzór ludzkiej doskonałości. Naturalna doskonałość jest jak zapach kwiatu, nie jest wymuszony, nie jest ostentacyjny, ale niemożliwy do zignorowania. Kiedy robisz rzeczy z miłością i uwagą, ta jakość odbija się w całej twojej istocie. Pomyśl o swoim codziennym życiu. Czy jest coś, co robisz mechanicznie, bez miłości? Co by się stało, gdybyś zaczął wnosić naturalną doskonałość także w te małe działania? Rozdział ósmy, szósty klucz. Promienna wdzięczność. Szósty klucz to promienna wdzięczność. Ten stan głębokiego docenienia, który przekształca każdy zwykły moment w cud, a każde wyzwanie w okazję do wzrostu. Doktor Robert Emmons, największy światowy ekspert od wdzięczności, udowodnił, że ludzie praktykujący autentyczną wdzięczność mają szersze pole energetyczne i naturalnie przyciągają pozytywne doświadczenia. Ale jest więcej. Wdzięczność dosłownie zmienia strukturę twojego mózgu, wzmacniając obszary związane z radością, współczuciem i społecznymi więziami. To nie chodzi o powierzchowną wdzięczność, którą mówimy z grzeczności, ale o tę promienną wdzięczność, która rodzi się z głębokiego uznania, że każdy oddech, każde bicie serca, każdy promień słońca to bezcenny dar. Maria, sześćdziesięcioletnia kobieta, która w życiu przechodziła przez wiele trudności, odkryła moc promiennej wdzięczności podczas szczególnie ciemnego okresu. Zamiast koncentrować się na tym, czego jej brakowało, zaczęła każdy dzień dziękując za dziesięć różnych rzeczy: gorącą kawę, uśmiech sąsiada, piękno chmur. Ta praktyka nie tylko przekształciła jej stan umysłu, ale zaczęła przyciągać ludzi i możliwości, których wcześniej nie dostrzegała.
Promienna wdzięczność jest jak wewnętrzne słońce, które oświetla wszystko, czego dotknie. Kiedy żyjesz w tym stanie, ludzie czują się naturalnie błogosławieni twoją obecnością. Zatrzymaj się na chwilę i spojrz wokół siebie. Znajdź pięć rzeczy, za które możesz być wdzięczny właśnie teraz, w tym momencie. Poczuj, jak ta wdzięczność rozszerza się z twojego serca na całą twoją istotę. Rozdział dziewiąty. Siódmy klucz. Łagodna mądrość. Siódmy klucz to łagodna mądrość. Ta umiejętność dzielenia się głębokimi intuicjami i transformacyjnymi prawdami z delikatnością, pokorą i miłością, nigdy nie wydając się wyższym czy osądzającym. Mistrzowie duchowi wszystkich tradycji wiedzą, że prawdziwa mądrość nie przejawia się poprzez erudycyjne przemowy czy imponujące cytaty, ale poprzez proste słowa, które dotykają serca i oświecają umysł. Dalaj Lama idealnie uosabia tę jakość. Kiedy mówi nawet o najgłębszych prawdach, czyni to z łagodnym uśmiechem i prostotą, która czyni dostępnymi najbardziej złożone koncepty. To jest łagodna mądrość. Klaudia, bibliotekarka, przez lata studiowała filozofię i psychologię, ale czuła się sfrustrowana, bo nikt nie wydawał się zainteresowany jej wiedzą. Kiedy nauczyła się sztuki łagodnej mądrości, dzielenia się intuicjami poprzez opowieści, delikatne pytania i głębokie słuchanie zamiast długich wyjaśnień, ludzie zaczęli jej szukać porady i wsparcie. Łagodna mądrość jest jak wiosenna bryza. Nie zmusza, nie narzuca, ale naturalnie przynosi nowe życie wszędzie, gdzie przechodzi. Kiedy posiadasz tę jakość, stajesz się bezpieczną przystanią dla dusz szukających kierunku. Prawdziwa mądrość przejawia się nie w tym, co wiesz, ale w tym, jak dzielisz się tym, co wiesz. To sztuka zapalania świec zamiast przeklinania ciemności. Zastanów się, czy kiedykolwiek spotkałeś kogoś, którego sama obecność sprawiała, że czułeś się mądrzejszy, bardziej świadomy, bardziej połączony z prawdą. Ta osoba praktykowała łagodną mądrość. Rozdział dziesiąty, ósmy klucz. Odważna wrażliwość. Ósmy klucz to odważna wrażliwość, ta umiejętność pokazywania swojej autentycznej ludzkości bez strachu przed osądem, ujawniania swoich niedoskonałości jak cennych pereł, które świadczą o twojej podróży wzrostu.
Badaczka doktor Brené Brown udowodniła, że autentyczna wrażliwość, nie słabość, ale odwaga bycia widzianym dokładnie takim, jakim jesteś, jest fundamentem głębokich i trwałych więzi. Kiedy masz odwagę być wrażliwy, dajesz innym pozwolenie na to samo. Pomyśl o pięknie zachodu słońca. To właśnie w momencie, gdy słońce poddaje się horyzontowi, tworzy najwspanialsze kolory. Twoja odważna wrażliwość to to samo poddanie się, które generuje niezapomniane piękno. Robert, dyrektor firmy, zawsze utrzymywał fasadę profesjonalnej perfekcji. Ale kiedy zaczął dzielić się swoimi osobistymi wyzwaniami, wątpliwościami i obawami z delikatnością i szczerością, jego współpracownicy zaczęli widzieć w nim nie tylko szefa, ale autentycznego lidera godnego zaufania i głębokiego szacunku. Odważna wrażliwość nie oznacza ujawniania każdego prywatnego szczegółu, ale bycie autentycznie ludzkim. To sztuka zdejmowania maski bez utraty godności. Kiedy pokazujesz swoją wrażliwość z odwagą, tworzysz świętę przestrzeń, gdzie także inni mogą być autentycznie sobą. I w tej przestrzeni rodzi się więź wykraczająca poza powierzchnię. Pomyśl o momencie w swoim życiu, gdy pokazałeś autentyczną wrażliwość. Jak czuli się ludzie wokół ciebie? Jak czułeś się ty? Rozdział jedenasty. Dziewiąty klucz. Inspirująca wizja. Dziewiąty i ostatni klucz to inspirująca wizja, ta umiejętność widzenia możliwości i piękna tam, gdzie inni widzą tylko problemy i ograniczenia, niesienia nadziei i inspiracji poprzez swoją obecność i słowa. Neurolog doktor Daniel Amen odkrył, że kiedy regularnie wizualizujemy pozytywną przyszłość, nasz mózg dosłownie zaczyna tworzyć ścieżki neuronowe do jej realizacji. Ale inspirująca wizja wykracza poza to. To umiejętność pomagania innym w dostrzeganiu ich ukrytych możliwości. Pomyśl o Martinie Lutherze Kingu junior, gdy wygłaszał słynne przemówienie I have a dream. Nie mówił po prostu o lepszej przyszłości. Malował wizję tak żywą i inspirującą, że miliony ludzi mogły ją zobaczyć i poczuć w swoim sercu. Franciszka, nauczycielka przedszkola, odkryła tę moc, gdy zaczęła widzieć każde dziecko nie za to, kim było w danym momencie, ale za jego nieskończony potencjał. Zaczęła mówić swoim małym uczniom o ich ukrytych talentach, możliwych marzeniach, cudach, które mogliby stworzyć. Dzieci zaczęły zachowywać się na wysokości tej wizji, a rodzice byli zdumieni zmianami.
Inspirująca wizja jest jak gwiazda polarna. Nie tylko prowadzi cię ku twojemu najwyższemu przeznaczeniu, ale oświetla drogę dla wszystkich, którzy cię naśladują. Kiedy posiadasz inspirującą wizję, stajesz się latarnią możliwości w świecie często zdominowanym przez wątpliwości i ograniczenia. Ludzi naturalnie przyciąga ten, kto może pokazać im lepszą przyszłość. Zamknij oczy i wizualizuj najwyższą wersję siebie. Co tworzysz? Jak służysz światu? Jaki rodzaj inspiracji wnosisz w życie innych? Rozdział dwunasty. Rytuał wewnętrznego luksusu. Teraz, gdy odkryłeś dziewięć kluczy, czas nauczyć się sekretnego rytuału, który je jednoczy i aktywuje w twoim codziennym życiu. To jest cichy rytuał, który możesz praktykować wszędzie, w każdym momencie, bez tego, żeby ktokolwiek to zauważył. Znajdź moment spokoju, choćby tylko pięć minut. Usiądź wygodnie i zamknij oczy. Połóż jedną dłoń na sercu, a drugą na środku czoła. Oddychaj głęboko trzy razy i przy każdym oddechu powtarzaj mentalnie: jestem cennym diamentem, który promieniuje boskim światłem. Teraz wizualizuj dziewięć złotych kluczy, które rozświetlają się w twoim sercu, jeden po drugim. Pierwszy klucz zapala się różowym światłem. Poczuj bezwarunkową miłość do siebie, która się rozszerza. Drugi klucz błyszczy fioletowym światłem. Obij swoją fascynującą tajemniczość. Trzeci klucz promieniuje złotym światłem. Poczuj swoją magnetyczną obecność. Czwarty klucz emanuje niebieskim światłem. Połącz się ze swoją emocjonalną niezależnością. Piąty klucz świeci srebrnym światłem. Uhonoruj swoją naturalną doskonałość. Szósty klucz błyszczy zielonym światłem. Pozwól wdzięczności wypełnić każdą komórkę. Siódmy klucz świeci czystym białym światłem. Połącz się ze swoją łagodną mądrością. Ósmy klucz emanuje pomarańczowym światłem. Obij swoją odważną wrażliwość. Dziewiąty klucz promieniuje krystalicznym światłem. Połącz się ze swoją inspirującą wizją. Teraz wizualizuj wszystkie dziewięć kluczy powoli obracających się wokół twojego serca, tworząc pole złotego światła, które rozszerza się poza twoje ciało, błogosławiąc wszystko, czego dotykasz. Pozostań w tym stanie przez kilka minut, czując, jak ta energia wewnętrznego luksusu integruje się w każdej części twojej istoty. Rozdział trzynasty. Cicha transformacja.
W dniach i tygodniach, które nastąpią, zaczniesz zauważać subtelne, ale głębokie zmiany. Nie będą to dramatyczne transformacje, ale ta cicha metamorfoza, która zachodzi, gdy gąsienica staje się motylem. Ludzie wokół ciebie zaczną zachowywać się inaczej. Będą cię szukać porady, częściej zapraszać, wydawać się bardziej zainteresowani twoimi opiniami. Nie dlatego, że zrobiłeś coś innego zewnętrznie, ale dlatego, że twoja częstotliwość energetyczna się zmieniła. Jak woda, która zawsze znajduje swój poziom, zaczniesz przyciągać ludzi i możliwości, które odzwierciedlają twój nowy stan bycia. Niektórzy mogą się oddalić, nie ze złości, ale dlatego, że nie rezonują już z twoją podniesioną energią. Nie smuć się, to naturalny proces wyrównywania, który zachodzi, gdy podnosisz swoją wibrację. Pamiętaj zawsze, że bycie postrzeganym jako luksus nie oznacza bycia aroganckim czy niedostępnym. Oznacza bycie tak cennym, tak autentycznym, tak promiennym, że twoja sama obecność jest postrzegana jako dar. Teresa, kobieta, która praktykowała te dziewięć kluczy przez sześć miesięcy, powiedziała mi, nie stałam się inną osobą. Po prostu zaczęłam być całkowicie sobą, bez wymówek i bez obaw. A świat odpowiedział miłością, jakiej nigdy nie wyobrażałam sobie jako możliwej. Najgłębsza transformacja to nie ta, którą widzą inni, ale ta, którą czujesz w swoim sercu. Niezachwiana pewność swojej wewnętrznej wartości. Radość bycia dokładnie tym, kim jesteś. Pokój płynący z wiedzy, że wystarczasz taki, jaki jesteś. Rozdział czternasty. Przebudzenie twojego wiecznego luksusu. Oto dotarliśmy do końca tej podróży, ale także do początku twojego nowego życia. Sekret, który odkryłeś dzisiaj, to nie coś, co musisz zdobyć czy podbić. Zawsze był w tobie, czekając na rozpoznanie i przebudzenie. Dziewięć kluczy, które otrzymałeś, to starożytne narzędzia używane przez mędrców wszystkich epok do dostępu do tego wymiaru bycia, gdzie naturalnie mieszka twój wewnętrzny luksus. To nie chodzi o stawanie się kimś innym, ale o przypomnienie sobie, kim zawsze byłeś w głębi swego serca. Teraz rozumiesz, dlaczego pewni ludzie promieniują tą szczególną obecnością. Nie odgrywają roli, po prostu żyją ze swojej najautentyczniejszej istoty.
A ta istota w każdej ludzkiej istocie jest wewnętrznie cenna, unikalna, niezastąpiona. Dziewczynka Sofia, którą wspomniałem na początku, miała ten dar naturalnie, ponieważ jeszcze nie zapomniała swojej boskiej natury. Ty po prostu wracasz do tego pierwotnego stanu łaski. Praktykuj te dziewięć kluczy każdego dnia, nie jako techniki do zastosowania, ale jako prawdy do życia. Pozwól im naturalnie zintegrować się w tkankę twojej egzystencji, aż nie będziesz musiał już świadomie o nich myśleć. Pamiętaj, nie jesteś opcją wśród wielu. Jesteś unikalnym i niepowtarzalnym cudem, diamentem, który może oświetlić świat swoim szczególnym światłem. Kiedy żyjesz z tej świadomości, cały wszechświat spiskuje, by cię uhonorować i świętować. Twój wewnętrzny luksus to nie coś, co posiadasz, ale coś, czym jesteś. A teraz, gdy to wiesz, nic i nikt nigdy więcej nie sprawi, że zapomnisz o swojej nieskończonej wartości. Idź w świat, niosąc to światło. Bądź luksusem, którego szukałeś. Koniec narracji.